Akademia Najdów Pongowskiej. Bang, bang, bang.
Kurwa.
Pierdolę.
Ja pierdzielę.
Przysięgam, urwę tą spację i zjem. Pokroję sobie ją do kawałkami i ją w płatkach wpierdolę z mlekiem.
Ty jesteś dealerem.
Ale fart był z tą kosą. Chcecie ktoś AWP?
Nie.
Tego by się nie spodziewali.
MP5. To musi chodzić.
Pamiętaj, Kamil, stare przysłowie mówi, zagrasz w drugiej rundzie AWP, to będzie ci dany chuj w dupę.
Fajnie, ja bym się cieszył, ja bym grał od razu.
Ja pierdolę.
Real typ 10.
Ale
Dobre chłopaki patrzą na świat zza krat, dlatego Gabriel jest na wolności.
A co to za głosówki tu? Czekaj, muszę zobaczyć te głosówki.
No ciebie to chyba Gabriel w ogóle opętało z tymi głosówkami.
Czemu?
Kto używa głosówek w 2024?
My?
My?
Debile i imbecyle?
Kamil, przypominam ci, że jak zakładałeś bereciorzy, to powiedziałeś, o kurwa, tu trzeba pisać.
Ale to jest wyrwane z kontekstu, no. To jest na pewno wyrwane z kontekstu.
Jak wyrwane z Nie, to nie jest wyrwane z kontekstu, tylko inteligentny punchline.
Kamil, to była pierwsza wiadomość na bereciorza. Jak to może być wyrwane z kontekstu?
Normalnie.
Mhm, dobrze. Okej, normalnie. Super.
Tak jak to, że jadłem psa na obiad.
Co robiłeś? Przepraszam.
<laughs> Zapisał to ktoś?
Aldem 10.
16 leveli? Na jeden uj, se życzą. Cholera jasna. 16 leveli.
Ej no! Nogę mi zahaczył! Nogę mi zahaczył, panie sędzio!
Maksymalny level protekcji. I teraz zobaczmy, ile to będzie kosztowało. Mam nadzieję, że nie za dużo. Kiedy przekuję? Teraz.
A tu jest faul!
Klata Advanced Prot 17.
Zero. Kurwa, to chyba grał w kół Woliber.
Woliber z CBS.
Kocham CBS.
O, Aatrox z tym! Na Duskblade'iku na kurwia. Ej, kurwa, ja mu nie biję damage'a jakoś tak.
Czemu? Co się stało?
Zdęsik! Może tak wyjebać tubę w monitor. Mam tu coś, żeby rozkurwić? Mam. Kur...
Nie! Chyba rest.
Ja pierdolę, kurwa, ja nikogo nie widziałem od pistoletówki.
Ja też jest stoję na sajzie i bielam.
Granie na A, be like.
Jo.
6 w 1 kurwa.
Masz. Patrz. Gay detektor. Oj! Oj!
Zastrzel się, zastrzel się, kurwo.
Zastrzel się, zastrzel się, kurwa.
Czekaj, mam 6000.
Po nogach w cave'ie, nie wiem.
Dużo jest pod. Zaszuję longa.
Ty okej, bo
Filar, filar.
Ja pierdolę.
Ty kurwo.
Po lewo, po lewo. Po lewo.
Nice, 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 nice.
Wszyscy, wszyscy.
Ja dalej chcę się bawić, człowieku.
Ty chyba nie wiesz, że wyjebałeś temu gościowi na sajcie no scope'a, nie?
No.
Trzeba
Gdzie jest Neymar? To ma Neymar na rozegranie lecieć, a nie Rodrigo.
Ale to wchodzi! Ten Dowbyk jest jakiś chory! Nie no, kurwa, strzelam dwa gole, przychodzi jakiś kurwa jebany z Ukrainy. Strzelę.
Bellingham!